Witam, witam bardzo serdecznie. Odpowiadam na pytania. Pan Kacper Dąbrowski, super, panie Kaczorek, może być i super. A to jakieś stare pytania. Pan User, ten Szogi, co dołączył pod koniec rozrywki, to byłem ja. Akurat widziałem, że pan gra i było wolne miejsce przy stole, to się dosiadłem. Ja zapraszam, jeżeli ktoś chce grać ze mną przy stole, nie ma problemu. Jeżeli mi napisze tekst, to ja mogę w ogóle stół zamówić, znaczy zabukować <laughs> miejsce przy stole, jak brakuje mi polskiego słowa. A tu przez pan Benek, no żyje w 33 roku, panie Benek, bo to moja ulubiona liczba. Pan Ryszard wita. Pan Dominik, szkoda, że bez dźwięku. A tu pan Andrzej dźwięku, aż na to jeszcze raz tłumaczę, że ja wyrzucam filmy do zamrażarki. Nie mogę robić transmisji na żywo, ponieważ jakiś taki, no, kochający mnie człowiek daje sygnały, że ja przeklinam, że ja używam wulgarnych słów i moje filmy są ograniczone w tak zwanych reklamach. Jeżeli ja mam z reklam, z filmu mam 3 złote zarabiam, no to, a mój film oglądany jest przez pierwsze 3 dni głównie, to z tych 3 złotych dostanę parę groszy, a zawsze, mogę tu powiedzieć, YouTube mi wpłacił, już więcej nie wpłaci w tym roku, nieco ponad 1800 złotych za filmy szachowe i brydżowe, więc to tam zawsze jakieś no to troszeczkę tych pieniędzy jest 150 złotych miesięcznie, ale zawsze jest. Więc ja ten film muszę wystawić na czas przyszły. YouTube mi wtedy pisze, że się mój nie nadaje dla reklamodawców. Ja go wtedy proszę o ręczne sprawdzenie. No i po ręcznym sprawdzeniu przesyłają mi list elektroniczny radosny, że mój film nadaje się dla wszystkich. I dopiero wtedy go wystawiam do publicznej. Więc to tak jest i proszę mi to wybaczyć. Cały czas bawi mi się w kotka i w myszkę. Podważył mi jedną ocenę filmów na te, czego tam nie wolno i pisze, że mam niską ocenę filmu, a raz mi oszukał mnie, że już mam wysoką przez jeden dzień. Ja naiwnie wystawiłem i on to wyrzucił. Lecim dalej. A więc przepraszam za te dźwięki, ja tam wystawiłem 3 filmy, żeby sprawdzić, czy YouTube stwierdzi, że na tych 3 niemych filmach bez dźwięku przeklinam i też stwierdził, że przeklinam, mimo że tam nic nie mówiłem, a nie było słychać ani jednego słowa. To były stare filmy, nieistotne.
Cześć.
Pan Adam Biedunkiewicz. Panie Piotrze, cały czas oglądam pana partie brydżowe. Bardzo ładnie, że pan ten kanał prowadzi. Chyba jeden z najlepszych kanałów brydżowych w Polsce. Panie Adamie, ja panu powiem. I najlepszy, i najgorszy, bo jest praktycznie jedyny. No to tak. I gra praktyczna z wyjaśnieniem ruchów. No staram się. Ja po prostu w tych ruchach, znaczy w tych grach praktycznych powstają sytuacje powtarzalne. Z ogromną przyjemnością oglądam te materiały. Panie Piotrze, dużo zdrówka, jeszcze wiele materiałów. Pozdrawiam serdecznie, Adam Biedunkiewicz. No to panie Adamie, <laughs> za życzenie dziękuję, a materiałów mi nie zbraknie, bo mam mnóstwo materiałów i swoich, i cudzych, które mogę przywoływać. I z cytowaniem Justyna C. Jak można dobrą damę trefl przebić asem? Nie wiem, pani Justyno. Czasami można zrobić, jak człowiek słabo na oczy widzi z jakiejś przyczyny, albo potrzebuje szybko przejść. Albo jeżeli to robi ten przeciwnik z przeciwka, to przykro. Kanał brydżowy. Panie Piotrze, komentarze i śmiech żony w ostatnich odcinkach dają kolorytu. Może z boku by z panem zagrała na telefonie kiedyś. Pozdrawiam. Dobrej gry, dziękujemy za nagrywki brydżowe. Nie no, z telefonu nie no, mamy 3 komputery podłączone do internetu, ja mam 2. Ja mam 2, ona ma w drugim pokoju swój i tam mogłaby spokojnie grać, więc w tym nie ma problemu, ale nie wiem, czy by się zgodziła na to, bo musiałbym to robić podstępnie, nie mówić jej, że to puszczę w YouTube. Natomiast, <laughs> jakby to panu powiedzieć, grała kobieta. Weszła do trzeciej ligi, grała w trzeciej lidze, ma tam jakiegoś mistrza brydżowego, jednego z tych pierwszych, bo tam mistrza klubowego, czy rejonowego, czy miastowego, nie wiem jakiego tam, bo to tak, no grała w tego brydża. Pan Dom, 5 lat mi przy ostatnim rozdaniu kabaret lepszy niż na Boskiej Asi Kołaczkowskiej. Nie to Asia Kołaczkowska, ale pewnie jakaś pani z telewizji. Ale to się cieszy, coś się podoba. Żartować mogę, natomiast mam dobrą wiadomość. Wracam do gry, znaczy wracam do gry z moim z kolegą Jędrkiem, który bardzo dobrze gra w brydża, nawet lepiej ode mnie. Tam ma WK 7 albo 12, nie wiem ile on tego ma. Uczciwie zdobyte, więc on nie będę grał 1 przeciwko 3, tylko będę grał we dwóch przeciwko dwóch. To będzie równo i sprawiedliwie. A Walet Pik w 6,28 filmu nie był lepszy? Nie wiem. Tak kochanie, na takie rzeczy mam problem, no bo musiałbym ten film obejrzeć. Odpowiedź na takie pytanie jest trudne, musiałbym pomyśleć. Więc A dlaczego 12 PC bez koloru pas? Bez koloru. Oglądam pana, jestem laikiem, pierwszy, nie znając kompletnie brydża, próbuję to skumać. Renons to się zwie i niby daje punkt, więc dlaczego pas? Jakby to powiedzieć, jeżeli przeciwnicy licytują, nie pamiętam rozdania, ale licytują moje kolory, albo mam źle ulokowane figury, to czasami pas, no, a czasami mogę się nie trafić. Ostatnio chciałem zalicytować dwa trefle, ręka poszła do jednego, zalicytowałem dwa trefle i partner mi nie dołożył, to się ukaże i takiego. O, przepraszam, 10 punktów. A, 10, no to no 10, no to pas, no po prostu czasami trudno. Ale bez kiera, no bez kiera, no. Lecim dalej. Karo od pana Rysia i lewa na dziesiątkę kier była do wzięcia. No panie Dom Stawski, cieszę się, że pan jest taki czujny, pan tutaj u mnie jest 5 lat, mój mnie ogląda, co mnie to bardzo cieszy, bo to niektórzy mają napisane. Czasem, no wie pan, no jak komentuje się, to człowiek gra gorzej przy komentarzu, bo jest skupiony, a poza tym no obsługuje dwa komputery, myszki, tam coś jeszcze. Pan Maj Kelp. Dzięki za ten film na YouTube, powinno być więcej takich materiałów, lecimy dalej. Juster, no mówił pan, że w Karowis. No mówiłem, że w A, <clears throat> i pan płacze, czyli ten partner mi nie dał, czy partnerka. Tam większość kobiet gra. I to są starsze panie, które ten brydż dla nich jest bardzo dobry, ponieważ pracuje im mózg. Jeżeli człowiek ma już trochę lat i pracuje mu mózg, używa mózgu, to i zdrowie ma. I zdrowszy jest, i lepiej widzi, i dlatego tam jest poziom różny. W ogóle średnia wieku w amerykańskiej lidze brydża jest powyżej 70. To są głównie kobiety, które praktycznie całymi dniami, cały swój czas grają w brydża. Tu brydż internetowy, ludzie to słabo wistują i rozgrywają. Rozgrywają jak umieją, no dlatego, pani Mikol, te rozdania mają wartość szkoleniową, bo można wskazać błędy, jeżeli gra dwóch wybitnych graczy, czy czterech nawet się zbierze przypadkiem i grają bezbłędnie, to nawet jak zagrają genialnie, trudno dostrzec to. A tu po prostu jest dobrze. Kontra w pierwszym rozdaniu to krwawa próba zagrania na maksy, a tu na tym serwerze Bridge Base gra się głównie na impy, czyli na punkty meczowe. Trzy karo w drugim, jak widać, tylko pomaganie przeciwnikom mogli dojść do układowej końcówki i po czymś takim zbilansować. Jak pan ładnie, panie Mikol, mówi, układowa końcówka, widać, że pan, jak to ktoś tam mówił trochę, że pan kuma trochę.
Dzień dobry, pan Mateusz Gajek. Dzień dobry, panie, proszę zapytać, co to za program, który prezentuje pan przykładowe rozdanie. Jest to program, który napisał mój syn. Napisał mi taki program do szachów, napisał mi taki program do brydża i praktycznie tam mam wszystkie potrzebne funkcje. Jeżeli ktoś z Państwa uważa, że coś by się przydało jeszcze w tym programie, to on dorobi tam. Program brydżowy czasami się zacina przy cofaniu ruchów, ale jak się wróci do początku rozdania, to od początku. Dlatego ja w niektórych sytuacjach nie mogę cofnąć lewy, bo to czasami źle działa i wracam do początku rozdania. Także to mój syn zrobił. On jest trochę nieskalowalny, ale jest nieźle. Pan Swarck. Powodzenia, pan Dom Stawski 2850. Skąd sędzia wie, że przeciwnik po lewej się zastanawiał? Sędzia tego nie wie. Sędzia tego nie wie. Ale jak pani Monika Jaruzelska niedawno powiedziała, Polak gra w brydża, a ten drugi kontaktuje się z sędzią. I to wygląda tak, że przykładowo gramy w Mistrzostwach Polski 20 lat temu, czy 21, z Krzysiem gramy, nieżyjącym już od 15 lat chyba. Z Krzysiem pojechaliśmy na Mistrzostwa Polski. Mieliśmy tam bardzo silnych przeciwników. Wygraliśmy Robra z mistrzami świata, Kwietniem i Pszczołą. Jeżeli ktoś chce zobaczyć, jak się wygrywa Robra, czyli dwa rozdania z mistrzami świata Kwietniem i Pszczołą, to proszę napisać, że chcecie to zobaczyć. Oni byli wtedy mistrzami świata par, kiedyśmy z nimi grali. Graliśmy przeciwko Gawrysiowi i Jassemowi. Też było ciekawie. Przeciwko dwóm paniom Ewom, Harasimowicz. Oj, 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 jaką mam sklerozę. I tej nie Banaszkiewicz, nie Kozyrza, nie Kater. Oj, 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 pani Ewie Miszewskiej. Fantastyczne dwie brydżystki. No i graliśmy tam przeciwko takiej parze, co to zrobili system dwururka, ale oni ten system dwururka zrobili trochę później. System dwururka to taki system, który zupełnym przypadkiem otwarcia na wysokości jednego ma takie jak w moim kaczorku. Zupełnym przypadkiem grali tam potem dwururką na olimpiadzie. No i tylko, że może kiedyś, jak kogoś interesuje, to ja mogę powiedzieć, co nam się stało z kartą konwencyjną, skróconą kartą konwencyjną, kiedy graliśmy właśnie, dwa razy nam się to zdarzyło, to odpowiem na to pytanko, proszę pytać. No i graliśmy z tymi panami, reprezentantami Polski. Jeden z Kwietniem grywał, a drugi grywał z Markiem Wójcickim. Ten jeden to ten jeden taki o Na il, czy tam coś, na il, taki teoretyk brydża. I graliśmy, graliśmy i jeden z nich otworzył chyba kier czy pik, nie wiem. Krzysio dał kontrę wywoławczą. No ja musiałem zbilansować i po bilansie powiedziałem, po krótkim namyśle, no jedno-dwusekundowym, powiedziałem 3 karo. Krzyś dołożył do 3, bez atu, i wtedy oni zawołali sędziego. Przyszedł sędzia i mówią, że ja myślałem, a mój partner zalicytował na mój namysł. Jest to oczywiście ewidentne chamstwo, bezczelność, łajdactwo brydżowe, którzy doświadczeni brydżyści stosują przeciwko takim początkującym jak ja czy Krzysio. Ale i co wtedy można zrobić? No w brydżu po prostu nie wolno myśleć. Jak ktoś myśli, to może wygrane rozdanie przegrać, uczciwie wygrane rozdanie, przeciwnicy zareklamują, że przeciwnik myślał i jego partner z tego namysłu wyciągnął wniosek. Może być tak, że na przykład ja pomyślę, przeciwnik wyciągnie wniosek i on z mojego namysłu wyciągnie błędny wniosek, że wtedy ja moim namysłem zmyliłem przeciwnika. To też tak można zrobić. A jak tam było tak? A co tam się zdarzyło? A co tam się zdarzyło? Pan Rafał i pan, zapomniałem, jak ten od tego się miał na imię. Nie pamiętam niestety. Sklerozę mam, bardzo przepraszam obu panów sympatycznych. To Krzyś wyrecytował regułkę, którą go nauczyłem. Nie zauważyłem, żeby mój partner myślał dłużej. Wręcz przeciwnie, licytował w stałym, równym tempie. No i na takie dictum acerbum kolega Rafał się tylko parsknął lekkim śmiechem, a sędzia poszedł. Nasze słowo przeciw ich słowu. Oni mówią, że ja myślałem, a mój partner mówi, że ja nie myślałem. Że wobec tego nie mógł on zalicytować na podstawie jednego umysłu. Zresztą licytacja była prosta. A Krzysio miał fantazję i lubił dołożyć końcówkę 3 bezatu, więc se dołożył końcówkę 3 bezatu, bo 3 bezatu on rozgrywał, a kara bym ja rozgrywał. Krzysio lubił rozgrywać, ale to taki drobny grzeszek. Po czym było rozdanie i jak Krzysio rozgrywał, obaj panowie mieli tak co chwilę myśleli. Co wzięli lewej, mieli zagrać, to myśleli po pół minuty. No i pytam się ich tak po rozdaniu, i co mam zawołać sędziego na liczne zmiany tempa gry w obronie? No i znowu kolega Rafał tylko się krzywo uśmiechnął, poprawił okulary i poszedł. No to tak jest z tym namysłem. Jeżeli chcecie, żebym więcej o brydżu totalnym Mówił. Dużo mam na temat brydża totalnego. To proszę tylko dać znak. Dziękuję za uwagę.